Następnego dnia Kasia Iwanek szuka Mikołaja. Chłopak nie odbiera od wczoraj telefonu. Mikołaj jest przekonany, że doprowadził do śmierci bezdomnego mężczyzny i bardzo to przeżywa.
Dzwoniłam, ale ma wyłączony telefon.
To po prostu poczekaj przed szkołą.
Dzięki.
Tak, rozumiem. Dzień dobry, a jak się czuje ten bezdomny mężczyzna?
Jest po operacji w pobliskim szpitalu, ale jeszcze nic nie wiadomo.
Czyli rokowania są niepewne.
Tak, natomiast mamy nadzieję, że z tego wyjdzie i sam opowie, kto go pobił.
Rozumiem. Tylko nie bardzo wiem, jak mogę pomóc. Macie może rysopisy tych chłopaków?
Jeszcze nie, ale niedługo będą dostępne.
Czyli nie ma pewności, że to uczniowie naszej szkoły, ani tym bardziej sprawcy pobicia.
Nie, ale byli na miejscu i mogą być bardzo ważnymi świadkami, więc muszę z nimi porozmawiać.
Oczywiście. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby pomóc. Zapraszam do mnie.
Gimnazjalistka jest zachwycona tym, co usłyszała od policjanta i chce jak najszybciej podzielić się dobrymi wiadomościami z Mikołajem.
Kurde, poczta. Hej Mikołaj, jak odbierzesz tą wiadomość, to od razu do mnie zadzwoń. Mam dla ciebie mega newsa. Ten bezdomny, on żyje. Rozumiesz, on żyje, nie zabiliście go.
Po cholerę się tak wydzierasz?
Ale Mikołaj myśli, że ten bezdomny nie żyje, a on żyje, jest w szpitalu.
A co mnie to obchodzi?
Serio? Maciek, naprawdę nie czujesz ulgi?
Nie, nie czuję.
Mikołaj! Mikołaj! Czemu od wczoraj się nie odzywasz? Martwiłam się o ciebie.
Sorry, ale ja nie byłem w stanie z nikim gadać.
No to posłuchaj, ten bezdomny żyje i jest w szpitalu. Policja jest w szkole i słyszałam, jak mówili to wszystko Chlebowskiemu.
Co ty gadasz, serio?
No, czy to nie super? Teraz możecie o wszystkim powiedzieć policji i mieć to z głowy.
Porąbało cię? Po co mamy niby się przyznawać?
Żeby powiedzieć, jak było naprawdę, że go nie pobiliście i że to był wypadek.
Ty chyba jest jakaś nienormalna.
Nie no, Maciek, nie wierzę. Mikołaj, powiedz mu coś.
No ale ma rację, po cholerę się teraz przyznawać.
I będziesz w stanie coś takiego ukrywać?
Oczywiście, że będzie w stanie, no bo o wszystkim zapominamy, jasne?
Sorry.
Czekaj, ty zamierzasz go słuchać?
Facet żyje w szpitalu, lekarze się nim zajmują.
Aż takim tchórzem jesteś?
Nie, nie jestem tchórzem, tylko nie widzę w tym sensu.
I nawet nie chcesz zobaczyć, jak on się czuje?
A zmieni to coś?
Wiesz co, nie poznaję cię, ale rób jak chcesz.